Dziś temat problemu dobrze dopasowanych ramiączek. Jak powinno być? Bardzo często jest tak, że albo one spadają, albo się wrzynają. Dlaczego? Jak powinno być poprawnie? Przede wszystkim, tak żeby było dobrze, musimy być w stanie odciągnąć ramiączko na dwa trzy maksymalnie centymetry. Jeżeli jesteście w stanie odciągnąć ramiączko bardzo wysoko, prawie do ucha, to znaczy, że ramiączko będzie Wam opadało. Problem może leżeć w za luźnym pasie obwodu. Wtedy, jeżeli mamy za luźny pas obwodu, wszystko nam się podsuwa do góry i ramiączka spadają. Za szeroki pas obwodu e, również jest problemem we właśnie wyrzynających się ramiączkach, ponieważ ramiączka, biust ciągnie do przodu, za szeroki pas obwodu nam podchodzi, biust nam ciągnie do przodu, my cały czas poprawiamy jakby ramiączka i ściągamy te ramiączka do góry, a cały czas w związku z tym pas nam podchodzi do góry i biust opada na dół i ramiączka nam się wrzynają.
Dziękujemy.